Cześć, witam wszystkich fanów pracy dobrymi narzędziami. Mam na imię Łukasz i w tym filmie zaprezentuję Wam tą oto szlifierkę oscylacyjną marki TRYTON o symbolu TMC240. Jest to niezastąpione narzędzie wszędzie tam, gdzie musimy przeszlifować jakąkolwiek płaską powierzchnię. Jeżeli chodzi o częstotliwość oscylacji, zgodnie z tym, co mamy nawet na pudełku, mamy tutaj częstotliwość od 6000 do 11 000 obrotów na minutę, a regulacja odbywa się za pomocą tego oto pokrętła. W wygodny sposób umieszczonego w taki sposób, że jest bezpośrednio pod ręką, pod kciukiem, zależnie od tego, jak pracujemy z maszyną, możemy w łatwy sposób tę regulację przeprowadzić. Maszyna jest stosunkowo lekka, bardzo pewnie się trzyma, bardzo fajne gumowe elementy zapobiegają uciekaniu maszyny z ręki. Mam tutaj spust pod samym palcem, więc w bardzo łatwy sposób jestem w stanie nią sterować, włączyć, wyłączyć wtedy, kiedy tylko potrzebuję. Na dole mamy stopę, na której montujemy papier ścierny. Ważne jest to, że mamy papier ścierny z otworami, tak jak tutaj. Pamiętajcie, żeby zawsze założyć w odpowiedni sposób, aby te otwory były odkryte, ponieważ w innym przypadku maszyna nie będzie w stanie odprowadzić całego pyłu ze szlifowania i zgromadzić go w tym oto zasobniku. Po zdemontowaniu samego zasobnika możecie również podłączyć odkurzacz, który cały ten pył będzie odprowadzał właśnie podczas pracy. Jest to niezastąpione narzędzie, tak jak mówiłem, wszędzie tam, gdzie potrzebujemy większą powierzchnię przeszlifować. Marka TRYTON oferuje ogromną gamę różnych narzędzi. Subskrybujcie kanał, aby pierwsi zobaczyć nowości produktowe. Do zobaczenia w innych filmach marki TRYTON. Cześć!